Jo, siemanko, z tej strony PatriX. Jest ze mną Sagi. Dzisiaj znów gramy na Wojanowicach. Dzisiaj znów gramy na Wojanowicach. Więc zapraszam do oglądania, bo to będzie naprawdę ciekawy film. Naprawdę będzie robił wrażenie. Dobra, więc przywitałem się w tym miejscu, co Wojan zawsze lubi, bo chciałem sprawdzić, czemu on tak lubi. No i wiem, dlaczego on tak już lubi. Dlatego, bo ma widok na swój dom. Dobra. Bo jego dom to robi wrażenie. Da, idziemy se do Palionara. A pokazać wam ogólnie mój dom? Ta, pokażę wam mój dom. Mój dom to mam dwa domy. Dom o ten dom. Dom i jeszcze mam połączenie z moim drugim domem, z tym domem. I to jest ten dom. Więc mam dwa domy, można powiedzieć. Ale wolę przebywać w Kati domku, więc bo Kati jest moja ulubiona youtuberka też, tak samo jak Wojan. No, więc <clears throat> co będziemy robić teraz na tych Wojanowicach? Będziemy czekać na nowego członka Wojanowic.
Ej, ale coś to ja zaraz muszę powiedzieć, bo ja też lubię się bo też
No właśnie. Zaraz jedzie, więc robi wrażenie na prawdziwy gigant. Te Wojanowice są prawdziwe giganty. Prawda? O, villager. Tu są villagerowie. To są Wojanowice. No to są Wojanowice. To są Wojanowice normalne. Tak jak były tego, tak jak były. Ale to ty byłeś tym hakerem. Ale to ty to napisałeś, bo ty byłeś tym hakerem. No bo ty tak... Nie, to ty byłeś, bo ty się przyznałeś po odcinku tamtym, bo w wczorajszym odcinku ty się przyznałeś, że to... Znaczy na odcinku się nawet przyznałeś, że to ty byłeś.
Już to był. A, no tak.
O, idę do tajnej bazy Paliona. Idę do tajnej bazy Paliona. O, jest. No, zobaczcie, jaki piękny wieżowiec. Ręcznie. Da. I zobacz, i jakby ktoś nie wiedział, gdzie była stara baza Paliona, która już była rozwalona, jest jeszcze dalsza część, tam pokój w tajnej bazie. Jakby ktoś nie wiedział, to właśnie to idę wam to pokazać. Znaczy byłem tam, tylko on mnie tepnął. Tam był jeszcze pokój w tajnej bazie, taki zielono-czarny, można powiedzieć. Taki jak teraz jest ta ścieżka. <clears throat> Jakby ktoś nie wiedział, to to jest pokój do Enchanting Room. Tylko jeszcze nie dało się wgrać itemów z skrzynek. Nie dało się wgrać w itemów do skrzynek, więc... Tak. No i tam było jeszcze pokój. O, tam jeszcze był pokój. No tu był jeszcze pokój. Tu był przycisk taki. Ej, tepniesz mnie, bo nie mogę znaleźć przycisku. Tepniesz mnie? Dlaczego cię tu wezwałem? I zobacz, co się stanie. Nie wejdź na płytkę i zobacz, co się stanie. Może tu gdzieś jest ta płytka.
Ale widzisz ten
No, powinno tu wszystko wybuchnąć, jak się wejdzie na płytkę. A gdzie jest płytka jakaś?
No nie wiem, nie widać tu żadnej.
Widzowie, widzicie tu jakąś płytkę?
Chyba, że podjedzie.
A może tu gdzieś jest płytka? Nie. A kto to w ogóle napisał, widzowie? Ej, widzowie, jak wiecie, kto to napisał w ogóle te tabliczki, no to... A, pozdrawiam Wojan, no to to Wojan napisał. Tylko nie wiem... Murem za filosokiem. Ej, dawaj, idziemy do Netheru i się musimy stąd jakoś wydostać w sumie. No na Spectatora dawaj.
Ja też. Ja też jestem na spectator. Oni będzie na kreatywa na odcinku zmieni. Więc jeszcze nie zrobiliśmy tu naszych skinów. A gdzie są moje? Lol. Albo Patryk napisz. Tak, Patryk 1, 2, 3 jest git. Dara. Dobra, spoko. A tam jest jakaś dziura w murze. O, to jest jakaś dziura w murze. <clears throat> No. Nie ma. To jest dziura. Poza Wojanowice. A sprawdź, czy jest szpital tam przy tym. Pewnie jest szpital, ale... No i piękny dzionek jest na Wojanowicach, spoko, loko. Piękny, fajnie się gra na... A i tu jest jakaś, a nie, myślałem, że to jest jakaś półpłytka, że o tam to chodziło, że tu jest przy skin, że to jest prawie przy skinach, ale to nie, półpłytka jest, tylko jakieś drewno. Tak. Ja idę do wyjścia sprawdzić, czy jest szpital. Czy jest szpital Wojanowic. Ale później oczywiście wrócimy na Wojanowice, nie zostajemy w tym szpitalu.
Żeby to opcja nie będzie.
Jest szpital! Jest szpital, czyli to jest jeszcze mapa, gdzie był szpital wybudowany poza Wojanowice.
No tak, jest.
A sprawdzę cię jest Katilandia, sprawdzę cię jest Katilandia, chcę sprawdzić, czy jest Katilandia. Bo ja wiem, jak się idzie do Katilandii.
A gdzie się słowo
Tam musisz na bagna iść, tam gdzie, wiesz, gdzie jest bagna? Tam, gdzie jest kibel Paliona. O, tu się idzie, szło na bagna, tam gdzie jest kibel Paliona. I sprawdzę, czy jest Katilandia, bo ja jestem bardzo ciekaw. Ale jak coś, to tam nie zostajemy, widzowie, tylko... A tam jeszcze nie ma tych ścieżek. To jest dopiero ocean. Tu nie ma tych bagien. Bo tam była ta góra. Tam była ta góra.
Jakbyś
Nie wszedłbym, zobacz. Zobacz, wszedłbym, zobacz, zobacz. Ja nie umiem w prawdziwym życiu pływać. No, idziemy do Wojanowic. Idziemy do tych pięknych Wojanowic. Już widać dom na drzewie, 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 na drzewie.
No widać się. Gdzie ten dom?
Widać Wojanowice, ale piękne. Jak coś, to ja mam do picia, możesz przyjechać. Jak coś, to ja mam do picia, więc możesz do mnie przyjechać. Jestem na Wojanowic. Ale fajne są te Wojanowice, fajne. Zajebiste. To jest... Ej, tu było pierwsze z Onką. Tu pamiętasz, z Onką tu był ślub. On i Onka tu, zobacz. I Nubka tu był przesąd na członka Wojanowic, nie? <coughs>
Gdzie jest?
No tu, tam gdzie był domek Matrunera. Szkoda, że nie ma domku Matrunera. Tylko sąd, ale sąd też się przyda w sumie. W sumie niż domek Matrunera. Co nie? A wiesz, kto budował sąd? Wojan budował z Kati i Palionem, a Kati ozdabiała. A Kati ozdabiała, a Matruner tu gdzie sąd, to kiedyś Matruner tu mieszkał, no. Racja. Ale fajnie. Fajnie sobie czasem pospominać, co nie? Tu jest domek Kati.
Ej, nie działa ten film.
No to ja kończę odcinek, pójdę do tamtego miejsca, gdzie się przywitałem. Albo wiem, przy skinie Kati się pożegnam. Przy skinie Kati się pożegnam, albo Wojana, przy skinie Wojana się pożegnam. Z widzami. To będzie fajny, myślę. Przy skinie Wojana się pożegnam. <coughs> Dobra. To pa widzowie i subskrybujcie kanał i do następnego odcinka. Pum!